Proszę Państwa, to co zaraz usłyszycie, doprowadzi Was do białej gorączki. Niemiecki plan został ujawniony przez posłów Grzegorza Brauna. Szczegóły przerażają. Powiem tylko tyle, że chodzi o polskie rezerwy złota, które są obecnie warte bilion złotych, czyli niewyobrażalnie wielką sumę. Czy Niemcy mogą nam je odebrać? Obejrzyjcie materiał do końca. Każdy polski patriota musi to usłyszeć.
Wiemy po zapoznaniu się z tym projektem, że rząd Donalda Oskara Tuska zaprzepaścił być może ostatnią, jedyną szansę na reformę finansów publicznych. Wiemy, że będzie w przyszłym roku kontynuowana fatalna, szkodliwa polityka finansowa rujnująca finanse państwa. A kolejny rok 2027 to przecież zgodnie z planem rok wyborczy, więc tym bardziej nie będzie można liczyć na jakieś zaciskanie pasa. I moi drodzy, drodzy rodacy, ja twierdzę, w mojej opinii jest to świadome prowadzenie państwa polskiego do bankructwa. Idziemy śladami Grecji, która nie tak dawno ogłosiła upadłość, ogłosiła bankructwo swoich finansów. Jak specjaliści informują, na upadku, na bankructwie Grecji najbardziej zarobiły niemieckie banki. I oto właśnie słyszymy w mediach również międzynarodowych, że Polska pogłębia się w kryzysie finansowym i co w odróżnieniu od Grecji, eksperci zagraniczni twierdzą, że Polski nikt nie będzie ratował, ponieważ nie jest w strefie euro. I w tych oto okolicznościach Berliner Zeitung rękami Klausa Bachmanna publikuje instrukcje dla Donalda Oskara Tuska. Instrukcje, jak ma przejąć kontrolę nad rezerwą polskiego złota. Wprost instruuje go, że ma powielić bezprawną procedurę, jaką zastosowano przy odwoływaniu szefa Krajowej Rady Radiotelefonii i Telewizji. Taka procedura według Bachmanna ma pozwolić odwołać prezesa Glapińskiego, prezesa Narodowego Banku Polskiego. O co chodzi? Chodzi o zasoby polskiego złota, o którym wprost w swoim artykule, w swojej wypowiedzi Bachmann wspomina, bo mowa jest o niebagatelnej kwocie. Szacuje się, że zasoby polskiego złota mają wartość, uwaga, 260 miliardów dolarów. To jest prawie, no, Niewiele mniej niż bilion złotych. No cóż, ta instrukcja niemiecka dla Donalda Tuska ma posłużyć mu utrzymaniu się przy władzy, ale przede wszystkim pozbawieniu Polski tego bezpiecznika, tej poduszki, która mogłaby pozwolić przetrwać państwu polskiemu w szczególnych okolicznościach, a z całą pewnością taką szczególną okolicznością nie jest zła, szkodliwa, nieudolna polityka rządu Tuska. I uważam, że ten artykuł to jest balon próbny. To jest testowanie polskiej opinii publicznej, jak zareaguje na pomysł przejęcia rezerw polskiego złota, jak Polacy zareagują, jak zareagują polscy politycy. I my jako Konfederacja Korony Polskiej stajemy naprzeciw tym pomysłom, sprzeciwiamy się im i wzywamy naszych rodaków. Kochani, nie zwlekajcie, domagajcie się od polityków, z którymi macie kontakt na miejscu, domagajcie się od tych posłów, senatorów, by zapewnili was, że nie przyłożą ręki do tego niemieckiego projektu przejęcia kontroli nad polskim złotem. Jako Konfederacja Korony Polskiej, widząc tę perspektywę bankructwa państwa polskiego wskutek finansowej zapaści, dzisiaj zachęcaliśmy wszystkie kluby i koła poselskie do odrzucenia projektu ustawy budżetowej po to, by przyspieszyć wybory parlamentarne, by odbyły się niezwłocznie wybory po to, by Polacy wybrali reprezentację, która będzie gotowa do naprawy państwa i jego finansów.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia.